Powinniśmy złożyć pokłon Panu. Alleluja, Alleluja.
Alleluja, Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Marią. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Czcigodni kapłani, kochani bracia i siostry, chciałbym na wstępie stanąć przed wami, tak na chwilę w duchu ogromnej radości i wdzięczności podziękować Bogu memu za to, że swoją opatrznością ponownie przyprowadził mnie do waszej wspólnoty parafialnej i że wzorem lat ubiegłych, po krótkiej przerwie, nadal mogę właśnie dzisiaj pełnić taką posługę razem z wami, trwając na modlitwie i rozważaniu Słowa Bożego dla Kościoła misyjnego. Dzisiaj właśnie, kiedy obchodzimy tą wielką uroczystość objawienia Pańskiego, Kościół w szczególny sposób modli się i pomaga Kościołowi misyjnemu. My, kochani, kiedy słyszymy, gdy ktoś mówi o misjach, o krajach misyjnych, tak od razu odruchowo myślimy o miejscach, gdzie brakuje niemalże tak po ludzku sądząc wszystkiego. Bo to są miejsca, kraje, w których nie ma dróg, nie ma czystej wody, nie ma lekarstw, już nie mówię o szpitalach, przychodniach, nie ma szkół, często nie ma jedzenia. I Kościół w swojej posłudze misyjnej wychodzi również naprzeciw i tym potrzebom człowieka, bo Kościół troszczy się o całego człowieka, nie tylko jego duszę, ale o całego człowieka, jego ciało również. Ale jednak w posłudze misyjnej najważniejszy jest Jezus Chrystus. Misja chodzi, bracia i siostry, przede wszystkim o Jezusa. Chodzi o to, ażeby ta ziemia, na której mieszka człowiek, gdziekolwiek by to nie było, żeby była ona znaczona znakiem krzyża, a więc znakiem miłości Boga do człowieka i żeby na tej ziemi była głoszona Ewangelia, dobra nowina, najwspanialsza nowina, która przypomina nam o tym, że Bóg jest miłością. Dlaczego to jest najważniejsze? Bo na takiej ziemi, która jest już znaczona znakiem krzyża, jest głoszona Ewangelia, to człowiek mieszkając na takiej ziemi ma już zawsze nadzieję. Tam jest, bracia i siostry, dla człowieka zawsze już nadzieja. I potwierdzeniem tego, co mówię, jest również i ta ziemia, której na imię Polska. Kochani, mamy piękną historię. Piękną. Może piękniejszą niż wiele innych narodów Europy, ale w tym pięknie jest i wiele trudu. Jest to bardzo trudna też historia. Zobaczcie, próbowano tę ziemię wymazać z mapy Europy, nie tylko z mapy świata. Ileż to razy próbowano mieszkańców tej ziemi, Polaków, zniewolić. Ale tak nawiasem mówiąc, czy ten proces się zakończył?
I zobaczcie, w tych trudnych sytuacjach, w tych trudnych momentach tej naszej historii nasi ojcowie, praojcowie, czy się załamywali? Poddawali? Nie. Ciągle w sobie rodzili nadzieję. I do kogo szli po nadzieję, kochani? Do Boga. Nie dali się złamać, bo szli po nadzieję pod krzyż Jezusa Chrystusa. Ze swoim cierpieniem, ze swoim bólem, ze swoim zniewoleniem. Szukali tej nadziei u Boga, trwając na modlitwie. I zobaczcie, czy tak postępując, kiedykolwiek byli zawiedzeni. Czy się zawiedli? Ta ziemia, która jest znaczona znakiem krzyża i na której jest głoszona Ewangelia, kochani bracia i siostry, na takiej ziemi dla człowieka już zawsze nadzieja. Chociażby nie wiem, jakie wichry i nawałnicy w tę ziemię uderzały. Dzisiaj, kochani, jesteśmy niepokojeni pandemią, nie tylko Polska, cały świat. I szukamy lekarstw. Niech Pan Bóg błogosławi tym ludzkim trudom. Ale bracia i siostry, pamiętajmy, my wierzący, że my mamy najwspanialszego lekarza, boskiego lekarza. I mamy, kochani, najwspanialsze lekarstwo na wszelkie choroby. I te ludzkie, ziemskie i duchowe. W tym lekarstwie jest Eucharystia, Komunia Święta. Nigdy o tym, kochani, nie zapomnijmy. Półtora roku temu pełniłem taką posługę, zastępstwo w parafii polonijnej i był ze mną razem ojciec Stanisław Oler, który pracuje na Madagaskarze. Jest tam od 38 lat. Zaraz po święceniach wyjechał na misję. Przez ten czas pobytu razem przeróżne historie opowiadał, ale jednak bardzo mocno mi utkwiła w pamięć. Opowiadał o wiosce, która na Madagaskarze znajduje się wysoko w górach. I mówi, że mieszkańcy tej wioski to byli niesamowici ludzie, niesamowicie dobrzy, otwarci, życzliwi. I chociaż nie była to w pełni jeszcze wioska nawrócona, ale bardzo otwarta na Ewangelię, na misjonarzy. I mówi ojciec Stanisław, że w jego posłudze to było takie oczko w głowie. To jest takie piękne zarzewie było wiary. I kiedy pewnego razu ich odwiedził, to zamarł z przerażenia. Dlaczego? Bo zamiast wioski zastał zgliszcza. I patrząc na to pogorzelisko, Zauważył, że mieszkańcy tej wioski jednak na tym pogorzelisku pozostali. To było dla niego dziwne, bo na Madagaskarze, bracia i siostry, jeżeli jakieś miejsce nawiedzi kataklizm, właśnie typu pożar, powódź i pomór, bo i takie rzeczy się zdarzają, to mieszkańcy to miejsce opuszczają. Wynoszą się z tego miejsca, bo uważają, że jest to miejsce przeklęte. Dlatego zostało dotknięte nieszczęściem. A ci jednak mieszkańcy pozostali, co więcej, byli zgromadzeni właśnie przy krzyżu misyjnym, który jedynie ocalał. I kiedy podszedł, wówczas szef tej wioski mówi: ojcze Stanisławie, popatrz, nic nie ocalało. Ale po chwili mówi: nie, nie martw się, bo ocalała nasza wiara. Kiedy bowiem tutaj przyszliśmy, żeby się pomodlić, podjąć decyzję, pod ten krzyż ktoś powiedział: popatrzcie, kochani, na tym krzyżu nie ma znaku ognia. Wszystko wokół płonęło, a na krzyżu nie ma żadnego znaku pożaru. On stoi niewzruszony, jak gdyby to nic strasznego się nie stało. I wiesz co? Właśnie pod tym krzyżem podjęliśmy prawie jednogłośnie decyzję, że z tego miejsca się jednak nie wyniesiemy, ale właśnie ufając Panu Bogu, spróbujemy wokół tego krzyża powoli to wszystko odbudować. Ta ziemia, która jest znaczona znakiem krzyża i na której jest głoszona Ewangelia, bracia i siostry, na takiej ziemi dla człowieka jest już zawsze nadzieja. Ale mówiąc o posłudze misyjnej, nie sposób nie wspomnieć o sługach właśnie Jezusa Chrystusa. O sługach Jego krzyża, Jego Ewangelii, Jego sakramentów, o misjonarzach. Kto to jest misjonarz? Mamy wśród nas wieloletniego, długoletniego misjonarza, księdza Stanisławka, on by najpiękniej to nam opowiedział. Tak krótko mówiąc, możemy powiedzieć, że misjonarz to jest człowiek posłany z misją. Ktoś, kto jest posłany, by wypełnić ściśle określoną misję. Kto jest tym człowiekiem? To są kapłani. Zakonni, diecezjalni, siostry zakonne, bracia zakonni. Dzięki Bogu coraz to więcej ludzi świeckich, a więc i nauczycieli, pielęgniarek, lekarzy, budowniczych. Kto ich posyła? Papież?
Biskup diecezji? Przełożony poszczególnych zakonów? Tak, też. Ale misjonarz, bracia i siostry, to jest człowiek posłany przez Kościół, przez lud Boży, przez cały Kościół, a więc i przeze mnie, i przez ciebie. Posłany po to, ażeby wypełniał w naszym imieniu polecenie Jezusa dane Kościołowi, które jak brzmi: idźcie i głoście Ewangelię. Idźcie na cały świat, bez wyjątku. I ta posługa, bracia i siostry, od misjonarzy często wymaga niesamowitego poświęcenia, niesamowitej ofiary. Kiedy nasi ojcowie, a polscy misjonarze oblaci Maryi Niepokalanej pracują w 27 krajach świata, wracają na zasłużony odpoczynek, to nieraz patrząc na nich tak sobie myślę w duchu: Boże, przecież Ty jesteś wrakiem człowieka, jak Ty wyglądasz? Skąd Ty masz tyle siły, odwagi i mocy? Bo nasi misjonarze, kochani, kiedy podreperują swoje zdrowie na kilkumiesięcznym pobycie, urlopie, natychmiast wracają na misję. Kiedy rozpoczęła się pandemia w Polsce, to przypominacie sobie, była taka akcja powrotu do domu. Rząd polski wysyłał samoloty w różne części świata, do różnych krajów, by pomóc Polakom rozsianym po świecie powrócić do domu, do Polski na czas pandemii. I wtedy też pan premier obecny zwrócił się z taką propozycją na Madagaskar. Tam jest bardzo wielu misjonarzy z Polski, a największą grupę stanowią ojcowie oblaci Maryi Niepokalanej, dlatego zwrócił się do naszego przełożonego grupy, a przez niego do wszystkich Polaków. I kiedy ten przedstawił propozycję wszystkim polskim misjonarzom, że mogą wrócić do Polski na czas pandemii. Bracia i siostry, wiecie, ilu chętnych się zgłosiło? Jak sądzicie, ilu? Nikt. Nikt. Misjonarze, bracia i siostry, to są niezawodni słudzy Jezusa Chrystusa. Później słyszeliśmy w środkach masowego przekazu i w Polsce, że jednym z 5 najbardziej zagrożonych krajów świata pandemią, gdzie jest najtrudniejsza sytuacja, jest również Madagaskar. Skąd ci nasi misjonarze mają tyle mocy, odwagi i siły? Od Pana Boga, kochani, od Boga. Oni wiedzą to doskonale. Oni wiedzą, że nie są samowystarczalni. Oczywiście proszą o różnoraką pomoc i materialną, ale przede wszystkim o tą duchową.
Proszą o modlitwę i dziękują za modlitwę. I dzisiaj mamy ten piękny dzień w ciągu roku kolejny, kiedy mamy, bracia i siostry, wspomagać, uświadamiać sobie, przypominać o tej konieczności pomocy wobec Kościoła misyjnego, że mamy pomagać poprzez modlitwę i również poprzez ofiarę. Dzisiaj, moi drodzy, tak mocno opluwa się Kościół. Kościół ma swoje grzechy. Ja też w tym Kościele mam swoje grzechy. Ale bracia i siostry, Kościół Jezusa Chrystusa i Kościół w Polsce ma też piękne znamiona. Kościół w Polsce ma wspaniałego ducha misyjnego. I obrazem tego ducha, bracia i siostry, jest to, że dzisiaj na misjach pracuje 1883 misjonarzy z Polski w 99 krajach świata. Wiele innych narodów jechało do innych krajów świata, ale po to, żeby je kolonizować, żeby się bogacić. A Polacy nigdy tego nie czynili. Polacy zawsze, jeżeli jechali, to po to, żeby pomagać, a przede wszystkim by głosić Ewangelię, zanieść im Chrystusa, żywego Boga. I tego ducha misyjnego, bracia i siostry, nie gaśmy. Nie spotkałem ja w życiu swoim kapłańskim, a jestem 42 lata już misjonarzem, oblatem, kapłanem, oblatem. I pełnię tą posługę misyjną w różnych parafiach, malutkich, większych, bardzo dużych. I nigdy, kochani, nie byłem zawiedziony. I nie spotkałem misjonarza, który byłby zawiedziony, pełniąc posługę misyjną w polskich parafiach. I trzeba to wyraźnie powiedzieć i, kochani, to dobro pokazywać i się tym dobrem cieszyć. Dziękuję więc w imieniu misjonarzy i polskich misjonarzy za wszelkie ofiary, a przez lata, ponad 20 lat, prawie 30 lat już tutaj oblaci przyjeżdżają z takim kalendarzem, który mamy dzisiaj na 21 rok. Jest on poświęcony misjom w Kamerunie. Tak, w Kamerunie. W tym roku jest 50. rocznica pobytu oblatów w Kamerunie. W tamtym roku była 40. rocznica na Madagaskarze. Można ten kalendarz nabyć, składając dowolną ofiarę po mszy świętej przed Kościołem. Ale nie tylko o kalendarz chodzi. Niech to będzie, bracia i siostry, też dla nas taka okazja do wdzięczności Panu Bogu. Do wdzięczności. Bądź Panu Bogu wdzięczni za to, co mamy. Oczywiście chcielibyśmy mieć więcej. Mamy do tego prawo. Mówi Pan Bóg, czyńcie sobie ziemię poddaną. Ale zanim zaczniemy prosić o więcej, to zawsze najpierw podziękujmy za to, co już mamy. A najpiękniej dziękujemy wtedy, kiedy tym, co mamy, dzielimy się z tymi, którzy tego nie mają. Amen.
Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego.